No dobra, dzisiaj pogadamy sobie o drugim cosiu. Tak naprawdę to o trzecim, <laughs> ale jeszcze bardziej naprawdę to o pierwszym. O co chodzi? No chodzi o to, że jest to trzecia część, bo mieliśmy lata 50., mieliśmy lata 80., teraz mamy tutaj część z 2011, aczkolwiek jest ona prequelem, czyli akcja dzieje się przed częścią pierwszą, natomiast część pierwsza to tak naprawdę remake, no więc ta dzieje się przed częścią pierwszą z 51. Tylko że nie, bo tam fabuła była inna, <laughs> więc po prostu prequel Carpenterowego cosia. Zapraszam, oczywiście będą spoilery. Ktoś prawie 30 lat po Carpenterowym cosiu wpadł sobie na pomysł, żeby zrobić, no w zasadzie nie remake, a właśnie prequel. Chociaż remake wcale by mnie nie zdziwił, no bo skoro mieliśmy też praktycznie po 30 latach, tak, w latach 80. właśnie, remakeowany ten z lat 50., no to czemu nie? Aczkolwiek faktycznie ten z lat 50., no zremakeować można było, wręcz bym powiedział, że <laughs> trzeba było, tak w cudzysłowie, no po prostu był do tego potencjał. O, może to będzie najlepsze określenie. No bo ta stara część, no to była już bardzo stara, tak? Zestarzała się, no i raczej niezbyt fascynowała. No i dostaliśmy coś kultowego. Carpenter zrobił naprawdę, można by powiedzieć, dzieło albo jedno z dzieł swojego życia, takich top top. Natomiast on troszeczkę inną fabułę w swoim filmie prezentował. Oczywiście to nie był jego scenariusz, no ale jako reżyser ją prezentował, tak? No i właśnie, porównując sobie jeszcze te z 50 do te z 82, na 51, tak będąc precyzyjnym, no to właśnie w tej starej, starej części tak naprawdę nie było żadnych Norwegów, nie było tam drugiej stacji pokazanej, tylko po prostu była grupa ludzi, która przyleciała jakimś tam samolotem czy helikopterem, odkryła statek w lodzie, kosmiczny oczywiście, no i buba. Natomiast właśnie ta część Carpentera, tutaj jest troszeczkę inaczej, ponieważ ta stacja amerykańska jest tą drugą stacją, do której no ten nasz obcy, ten nasz cosiek dociera, a tak naprawdę to Norwegowie odkryli to wcześniej. I my to wiemy oczywiście z filmu Carpentera, natomiast nikt tego nie pokazywał. No, mieliśmy dostęp tak naprawdę razem z bohaterami w części właśnie z 82 do nagrań, gdzie tam jakieś skrawki nam puścili po prostu, że o, ci Norwegowie coś odkryli i to nagrywali. No więc rzeczywiście, jest to dobry potencjał, żeby sobie zrobić część, która dzieje się przed, dosłownie chwilę przed, bo w zasadzie w tym samym roku akcja się odgrywa w 82, no i mamy znowu biegun oczywiście. No i teraz tak.
Tutaj, jeżeli chodzi o tę część, to oczywiście ja ją kiedyś gdzieś tam odhaczyłem, ale nie pamiętałem nawet tego, słuchajcie, znaczy inaczej. Jedyną rzeczą, którą pamiętałem, że to jest prequel, ale nawet nie pamiętałem, o co chodzi, a no to jak już się obejrzy starą, a raczej odświeży to, bo też się nie pamiętało wielu, wielu rzeczy, to jest dosyć klarowne, że oni będą o tych Norwegach tutaj nam opowiadać. No i rzeczywiście tak to jest. Od razu może na samym starcie z takich ciekawostek, to muszę wam powiedzieć, że film ten kosztował 38 milionów dolarów, czyli w zasadzie no więcej i to sporo więcej niż oryginalne coś, ale to też inne czasy, więc tak ciężko sobie to jeden do jednego przyrównać. No niemniej jednak budżet całkiem spory jak na to, co chciano tutaj pokazać. I niby wszystko spoko, tylko film okazał się dosyć sporą klapą finansową, ponieważ zarobił ledwo 27 milionów z hakiem, a doliczając do tych 38 jeszcze marketing, no to nieźle się przejechali. Pewnie stąd też do dzisiaj nie było już żadnej innej kolejnej części coś, ja nie wiem, prequelu, sequelu, remake'a i innego cuda na kiju, ale kto wie, może minie jeszcze te niecałe 20 lat, czyli znowu będzie prawie że pełna 30 i znowu coś dostaniemy, znowu ktoś się pokusi, żeby dać nam to na nowo, no bo dobrze wiecie, że każdą starą serię, czy po prostu jakiś no stary klasyk właśnie, mielą i mielą na nowo, zawsze się to musi zadziać. Może przejdźmy sobie jeszcze na chwilę do twórców, ponieważ jeżeli chodzi o reżysera, to jest gościu, który do 2011 nie zrobił prawie nic na stanowisku reżyserskim. Zrobił kilka shortów i jakąś chyba wideogierkę, <laughs> czy coś takiego. No i tak naprawdę jest to holenderski reżyser, no bo tutaj też większość postaci będzie właśnie mówiła nie po angielsku, także być może stąd taki, a nie inny reżyser, żeby tego nie robić przez tłumaczy i tak dalej. To nie jest istotne, po prostu holenderski reżyser. W każdym razie, jeżeli chodzi o scenarzystę, no to tutaj tak nieco kłopotliwie bym <laughs> powiedział, ponieważ rok wcześniej, przed 2011 właśnie, czyli w 10, dostaliśmy od niego, jeżeli chodzi o jego scenariusz, nowego Krugera, a nowy Kruger to jest oczywiście profanacja, kicz i tandeta. No ale nie tylko, słuchajcie, ponieważ jeszcze, o, na przykład takie filmy, także większość z nich była taka sobie, okej, 6, takie powiedzmy, że całkiem, całkiem niezłe, ale na przykład miał też ten film, który ja całkiem lubię i tutaj on właśnie go również pisał, aczkolwiek no to wyszło o tyle lepiej, że akurat wtedy reżyserem był gościu od Duny. No i właśnie być może dlatego ten film był lepszy, chociaż też opinie były podzielone, no ale wydaje mi się, że jednak Arrivals no, stało trochę poziomem wyżej niż <laughs> chociażby taki wspomniany remake Krugera.
Przejdźmy sobie do fabuły, ale tutaj dużo nie będę mówił, no bo chyba bez niespodzianek, tak? Nikogo to nie dziwi, że oni wszyscy dążą do tego, żeby zginąć, no bo my to wiemy już ze starej części, że tak naprawdę ci Norwegowie, jak nasi bohaterowie tam się dostali do tej ich stacji, no to żadnego żywego nie znaleźli, oprócz tak naprawdę tego helikoptera, który na początku Carpenterowej części się pojawia, przylatuje dwóch ziomeczków, helikopter robi boom, a drugi koleś dostaje kulkę, no bo gonił tego psa, który my wiemy, że był tym cosiem, no i w sumie tak, od początku wiadomo, że do tego ta fabuła dąży, także no tylko trzeba sobie ocenić tak naprawdę, jak się to wydarzyło, jak to wygląda, czy miało to ręce i nogi, a było, no nie oszukujmy się, znacznie gorzej niż w oryginale. Do klasyka podjazdu to nie ma. Znaczy w oryginale mówiąc, powinienem powiedzieć jednak chyba w remake'u, nie w oryginale. W Carpenterowym cosiu w zasadzie mieliśmy całą męską obsadę, a tym naszym takim głównym właśnie wiodącym bohaterem był gościu grany przez Kurta Russella. Swoją drogą Kurt Russell to już teraz kurde no ma swoje lata, bo jest po 70, tak jakby ktoś nie kojarzył. Natomiast tutaj troszeczkę ten koncept, ta konwencja się zmienia, ponieważ do obsady dołącza też babeczka. No w sumie nie jedna, ale bardziej mi chodzi o tą, która tutaj wyjdzie na pierwszy plan i stanie się, no jakby nie patrzeć, naszą główną bohaterką trochę. I ona jest paleontolożką. Mam nadzieję, że dobrze <laughs> powiedziałem. W każdym razie, już od samego początku tracimy klimat cosia, ponieważ akcja, okej, niby w tych pierwszych scenach startuje na Antarktyce i po prostu jest kilka typa, którzy w jakąś dziurę wjeżdżają dosłownie, bo tam właśnie były jakieś szczeliny postatkowe i odkrywają ten cały statek. No to okej. Aczkolwiek później przenosimy się właśnie do jakiejś innej lokacji i właśnie ten klimat jest zatracony, ponieważ my wychodzimy z tego super klimatycznego, super odizolowanego miejsca. I to już troszeczkę na samym starcie wybija rytm właśnie takiej ciasnoty, kameralności, no, tego odludzia, na którym ludzie tracą zmysły. I po prostu poznajemy tę naszą babeczkę, przyjeżdża po nią jakaś szycha i mówi jej tak: albo z nami tam jedziesz, czy w zasadzie to lecisz, bo mamy super robotę, albo nie. <laughs> Prosty wybór, a ona tak sobie myśli, no dobra, w sumie co mi zależy. No i okazuje się, że gościu, który ją do tego zwerbował, to cham, prostak i inne takie słowa, bo tak naprawdę jak chciała mu na coś zwrócić uwagę, czy ogólnie zwrócić uwagę na coś, na jakiś konkretny problem, to poprosił ją o rozmowę prywatną, wyszli za drzwi, no i powiedział jej tak: ty mi tu nie będziesz pouczała, babo jedna przy innych, jak ty w ogóle śmiesz się do mnie odzywać w ten sposób, ty masz tylko robić to, co ja ci każę, a ogólnie to zamknij mordę, bo ja ci tak mówię, bo jestem super męskim <laughs> samcem alfa. A ona tak, okej. No i w sumie mogłoby tak być cały film, ale jednak okazuje się, że jest troszeczkę taką mini Ripley z obcego i charakteru nabiera. No ale nie, no nie oszukujmy się, <laughs> nie jest tak dobrą postacią, ani tak dobrym charakterem, ale fajnie, że coś tam w sobie włącza, jakiś pstryczek, przeskakuje i faktycznie staje się twardszą babeczką. Ale tak a propos tego jeszcze obcego właśnie, no to oczywiście może nam się kojarzyć i stare coś, i nowe coś z obcym, ale też bardzo mi się kojarzyło zawsze właśnie No jedno specyficzne urządzenie tutaj, ja mam na myśli miotacz ognia, ponieważ jak Ripley latała sobie z miotaczem, no to tutaj też oczywiście i w tej, i w tej starszej części latają z tymi miotaczami. No i oczywiście oba te filmy są nie tylko horrorem, ale też sci-fi, czyli w zasadzie najlepszym w mojej opinii kombosem, jaki może być, bo to są dwa moje ulubione gatunki, także oczywiście są one tutaj mieszane, to chyba każdy wie, nie ma co się za bardzo rozwodzić, ale no z racji tych podobieństw właśnie to starego cosia najbardziej do obcego można byłoby przyrównywać, bo i gatunkowo bardzo są podobne, no i tematycznie trochę też, bo nawet jeżeli się coś nie dzieje w kosmosie, to nadal przybywa na Ziemię jakiś obcy i też trzeba go unicestwić, trzeba z nim walczyć. Ale dobra, wracając do naszego prequela. No niby na pozór powinno być tutaj podobnie, bo też jest stacja, też jest wypizdowie, też jest sroga zima, ale właśnie początek tego filmu już ten klimat burzy. I słuchajcie, no to trwa tam z godzinę 40 plus minus, nie pamiętam dokładnie. To tak przez 30-40 minut kompletnie nie mogłem wyłapać klimatu tego filmu, no właśnie z racji tego, że już na samym początku prawie wychodzimy właśnie z tej lokacji i jesteśmy gdzie indziej, no to tak troszeczkę rozwadnia całą kameralność, cały klimacik i szkoda. No i też jest takie, słuchajcie, już jakieś typowo amerykańskie, tak? To, no mamy jakieś parę znanych twarzy niby, to jest okej, aczkolwiek nie jest to ach, nawet w podobnym stopniu tak dobrze tutaj ukartowane, rozdane właśnie jak robił to Carpenter. Ale jest jeden super ziomek, słuchajcie, ja tutaj jestem jego fanem, tego aktora, o ten. Nie, słuchajcie, jak widzę gościa, który wygląda w ten sposób, to ja od razu myślę sobie tak, on się musi Bjorn nazywać. Po prostu to Norweg, Bjorn i koniec, i tak musi być. On się ani tak w tym filmie nie nazywa, ani być może w żadnym innym, bo nie sprawdzałem wszystkich, ale <laughs> w tych, co sprawdzałem, to się nie nazywa. Sam aktor sobie to już w ogóle się inaczej nazywa. Natomiast to jest ten gość, który grał Tormunda w Grze o Tron, więc no... Ale oczywiście jeszcze w paru innych rzeczach. Także taki ziomek do rany przyłóż, fajna, długa, ruda broda. Nie wiem, Bjorn i chuj, nie? Dobra, w każdym razie. Jeżeli chodzi o podział naszej obsady, no to dużo jest tam po prostu Norwegów, tak? Ale część też mówi po amerykańsku. Zresztą tutaj nawet taki konflikt się troszeczkę wywodzi na przestrzeni tego filmu, że ej, Amerykanie przeciwko tym Norwegom i to wcale już ten coś nie jest takim super zagrożeniem, to Amerykanów trzeba sprzątnąć, bo oni tutaj coś kombinują. A może oni są cosiami? No bo wiadomo, coś imituje, podszywa się, klonuje, cuda na kiju, to my już to wiemy ze starej części. Nic tutaj odkrywczego nie ma. Ale jednak coś jest, patrząc na to przez negatywny pryzmat, w negatywnym świetle, o. A więc, oczywiście mówię o efektach specjalnych, które w starej części były genialne, słuchajcie, efekty praktyczne miażdżyły tam system, nawet obcego w tej kwestii. I po prostu, no nie wiem, czy bym był w stanie podać film, który miał lepsze efekty praktyczne w tamtych czasach. No Mucha mogłaby być konkurencją, już o niej wspomniałem przy poprzedniej recenzji, ale Mucha była body horrorem. No i to jeden gościu się zamieniał w muchę właśnie. Tutaj mamy coś z obcej planety i to ewoluuje na dużo innych sposobów różnych. Jest tego jeszcze więcej niż w takiej muszce.
No więc to trochę inne filmy, ale jak mamy 2011, no to co może być? CGI. Chociaż doszły mnie jakieś słuchy, kolega mi powiedział, <laughs> kolega prosi o link. Nie no, słyszałem po prostu, że tam były niby jakieś efekty praktyczne przygotowane, ale większość wyrzucono i jednak zostało to czy po prostu zamienione, czy zrobione w kompie. No i powiem wam tak, nie wygląda to tragicznie, ale efekty praktyczne z Carpenterowej części wyglądały lepiej, to wyglądało po prostu tak żywiej. Nawet nie chodzi o to, czy realistycznie już, ale to miało jakąś taką swoją fakturę, takie swoje jaja i naprawdę to były cuda na kiju. A tutaj większość scen jest jakimś biegającym, rozciągniętym, gumowatym, ale gumowatym w kompie <laughs> CGI-owym wypierdkiem. I tak naprawdę jak kilka jest kultowych scen w Carpenterowym cosiu, które wam pokazywałem właśnie w poprzedniej recenzji, to tutaj nie ma żadnej, oprócz jednej, którą trochę zapamiętam, czyli no jak jakiś typ się tam w cosia już właśnie zamienia, czy ten coś się z niego wykluwa, to łączy się ryjem z drugim typem i też ciałem i wychodzi taki syjamski dosłownie brat. <laughs> I to było śmieszne. Ale no poza tym niestety to jest taka zwykła jakaś, wiecie, tarantulino chodząca, kurde, no i ganiająca bohaterów, no, naparzająca tym jęzorem swoim. I niby w starej części też coś było agresywne, ale tutaj to jest takie już bardziej hollywoodzkie, bardziej mocniej musi być, więcej, wiecie, szybciej. To, o czym mówię często przy tych nowszych produkcjach, każdych kolejnych, które się prześcigują same ze sobą na efekty, czy na efekciarstwo, już właśnie to bardziej będzie adekwatne słowo, czyli po prostu gdzieś tam staramy się zbudować już strach, już nie trzymamy w takim lekkim napięciu, takim kameralnym stylu, które samo w sobie na skutek dusznego konfliktu będzie tak eskalowało, że zamieni się nawet bez nadmiernych soundtracków i innych cudów na kiju właśnie w dobry suspens, w dobry film, tylko tutaj już tak standardowo, wiecie, super szybko biegająca kreaturka, muzyczka w co drugiej scenie, soundtrack, podbijamy te emocje tak sztucznie, robimy to w kompie, no i wychodzi taka papcia, rapcia, dupa kapcia. No kurwa, słuchajcie, ja to mówię tak, że no pierwsza połowa mech, ale jeżeli chodzi o drugą, to chociaż tutaj troszeczkę ratuje ten film się, bo jak zaczynamy odczuwać, słuchajcie, ten mróz, te śnieżyce tam, ten trud bohaterów, no to ciutkę, ciutkę zbliżamy się do klimatu starej części, bo jak mamy tam takie zwykłe scenki, właśnie te początkowe, to jest takie mla, mla, mla. No niezbyt <laughs> fascynujące to jest wtedy, ale później troszeczkę fajnie, bo już jest tak ciaśniej, już wchodzimy w ten klimat właśnie izolacji tego wariowania naszych bohaterów, tak, tych konfliktów i jest ciut lepiej, aczkolwiek reszta no to jest taki zwykły filmiczek, natomiast jest jeszcze jedna zaleta. W starej części za bardzo ten statek naszego cosia eksplorowany nie był, a tutaj faktycznie wbijamy na niego na chwilę i tam coś on próbuje wystartować, tak to chyba można interpretować, coś tam się już włącza, odpala, bo jeden bohater, który akurat teraz jest cosiem, no ten nasz w sumie rekrutor tutaj, ten taki główny, No to jest cosiem, próbuje odpalić ten statek, ale tam wtedy ta nasza babeczka biegnie z drugim Amerykańcem, bo to akurat już dwójka amerykańskich bohaterów wtedy jest na ekranie, tylko oni praktycznie zostali tam z wyjątkiem jeszcze Larsa, on się chyba nazywał, nie mylić z Wontierem. Nie wiem, po co to powiedziałem, nie ma to żadnego sensu. No ale są na tym statku i oczywiście walczą już tak bardzo ekspozycyjnie, głównie to ona z tym cosiem, ale ma ten granat, który my też kojarzymy z Carpenterowej części, bo jak się film zaczyna, jest akcja z helikopterem, to właśnie tam gościu zrzuca granat, bo ona psa cosia poluje. No tutaj ona wsadza granat temu cosiowi do ryja i coś wybucha. Mówię, to już jest takie bardzo efekciarskie tutaj, ekspozycyjne, więc no nie ma tego kunsztu, tego carpenterowego, słuchajcie, obycia reżyserskiego. To wygląda jak takie po prostu no, zwykłe coś, dosłownie coś, co znamy, co widzieliśmy i przed, i po, ale wiadomo, oceniamy do momentu 2011, ale to nadal to są rzeczy, które już takie nie mają za dużo smaku, o, tak można powiedzieć. To niby ktoś to przyprawił, ale to takie mdłe. A stara część to była naprawdę, słuchajcie, mieszanka z zajebiście 12 dobranych przypraw i to było smaczne. A w sumie to niektóre sceny były wręcz niesmaczne, ale no wiecie, o co mi chodzi, że to działało, że to dawało coś kultowego, przełomowego. Był to film ponadczasowy, jeżeli chodzi o efekty praktyczne chociażby. A ten to jest, słuchajcie, nie wiem, podczasowy, no bo jak to <laughs> opisać? No to jest gorszy film niż 30 lat wcześniej. No i tak to z reguły działa, niestety. Ale słuchajcie, no jest mała zmiana, bo z męskiego superheroesa mamy damski superheroes. Znaczy, nie ma to żadnego znaczenia tak naprawdę, ale no babeczka taka a la Ripley się tutaj wkurzyła i stała się silną postacią, a może była silną, tylko musiała to wykluć z siebie, jak kurczak z jajka się wykluwa. No i generalnie niby dwóch tych Amerykańców miało tutaj przeżyć. I już mieli odjechać właśnie do jakiejś tam ruskiej stacji, chcieli się dostać z kolei, ale ona zauważyła, że gościu miał kolczyk w uchu, a teraz go nie ma. A oni w tym filmie odkryli, że właśnie no, ten coś nie trawi takich rzeczy, jak kolczyki, jak plomby na przykład, bo plomby też tutaj były istotne. No i domyśliła się, że on jest obcym, on jest cosiem i go z miotacza potraktowała. I nie ma tam niby na 100% potwierdzenia, że on nim był. Wiecie, mógł zgubić kolczyk, bo tam w ogóle był crash, wypadek, helikopter się rozbił, ale no z drugiej strony kolczyk raczej się mocno trzymał, natomiast jak już go pali tym miotaczem, to tam słychać takie dziwne dźwięki, które raczej niekoniecznie człowiek by z siebie <laughs> wydało, tylko faktycznie jakaś kreatura, więc raczej legit. Natomiast do tych plomb może jeszcze się odniosę, bo tutaj miano zrobić to samo, co w starej części, czyli testować, pobierając próbki krwi od bohaterów, który z nich jest ewentualnie cosiem. No i tak sobie myślę, serio? To samo? Zarąbaliście ze starej części, zero kreatywności. Ja rozumiem, że oni też mogli na to wpaść i później tamci bohaterowie ze starej też.
Ale to jednak tak filmowo byłaby taka już kopia pomysłów z tamtej części, chociaż wiadomo, część musiała się pokrywać, bo to prequel, bo musieli się nauczyć podobnych rzeczy o cosiu, żeby go wyczuć. Ale z drugiej strony, jakby to doszło do skutku, to bym oglądał drugi raz tę samą scenę. Na szczęście to się nie dzieje, bo ktoś z premedytacją te próbki niszczy, więc to jest spoko. I wtedy nasza tutaj młoda główna bohaterka, już chyba wtedy mogę mówić, że główna, wymyśla taką metodę, że sprawdzimy po plombach, bo właśnie jeżeli ktoś jest cosiem, nie może mieć plomb, bo on nam dużo trawi, ale plomby i inne takie tego typu rzeczy wypluwa. No i faktycznie, nie jest to idealny test, no bo ktoś po prostu mógł nie mieć plomb w zębach, bo dbał o zęby, bo mu się nie psuły. I to jest tutaj na szczęście podkreślone, bo inaczej to było idiotyczne, jeżeli by nie wspomnieli o tym, że ej, no ja mam po prostu zdrowe zęby, przecież nie każdy <laughs> musi mieć plomby. Natomiast jest okej to pokazane, całkiem spoko pomysł, no ale przynajmniej tych, co mieli plomby, rzeczywiście można było odseparować, że oni są zdrowi, a ci, co nie, no to musieli poczekać na rozwój sytuacji. No i tak też się zadziało. No to taka ciekawostka, w sumie <laughs> spoko wyszło, dobrze, że nie było to jednak kopii z krwią. Natomiast to co, koniec końców ta bohaterka zostaje sama. No i już widzimy, że prawdopodobnie po prostu odjedzie. Ma odjechać, wtedy film się kończy, napisy końcowe, wyskakuje nazwisko reżysera i tak sobie myślę, what the fuck is going on? Bo ja totalnie tego filmu nie pamiętam i myślę sobie, hej, no ale gdzie jest jeszcze jedna kluczowa scena? My musimy zobaczyć ten helikopter, co leci, którą sceną zaczyna się stare coś. I myślałem, że mnie tutaj ktoś oszukał i sobie artystyczna wizja upadła, ale jednak nie, jest to dobrze połączone, ponieważ tam napisy wlatują, ale zaraz dosłownie kilka sekund mija i między nazwiskami po prostu jest, czy są przeplatane sceny właśnie z tym helikopterem, no gdzie nasza bohaterka już jest pominięta, nie wiemy, co się z nią stało, ale widzimy tego właśnie Larsa, o którym wspomniałem, tego Norwega, ktoś tam jeszcze na tą stację przylatuje, no właśnie helikopterem, wybiega pies, no i oni szybko wsiadają w helikopter i lecą za tym psem. Tam jeden pilotuje, ten co przyleciał tutaj pewnie na ratunek czy coś, na ten nasz Lars, który wcześniej się w tym chyba innym helikopterze rozbił, tak to chyba było. Jak się mylę, to mnie poprawcie teraz. To po prostu, to nie jest istotne, sęk w tym, że oni we dwójkę lecą i ten Lars poluje na tego psa. No bo też oglądawszy ten film, myślę sobie, hej, jak to ma się połączyć z częścią Carpentera, skoro tutaj helikopter jest zniszczony, w ogóle wszelaka forma komunikacji zostaje odcięta, oni tam nawet sami niszczą, powiedzmy, możliwość odpalenia jakiegokolwiek pojazdu, żeby coś się nie wydostał. Znaczy część chce uciekać, chce lecieć, chce jechać, wiadomo, jak to ludzie, ale nasza główna młoda bohaterka na to nie pozwala, bo mówi, ej, no idioci, no przecież całą populację mogą tym zarazić, no i spoko, to dobrze. I tak samo w Carpenterowej części też ten coś raczej się nie wydostaje, ale nie wiemy, bo zakończenie jest otwarte. Nawet nie widzimy momentu, gdy przybywa ekipa ratunkowa, ale zakładamy, że przybywa i pewnie uratuje tych bohaterów, przeprowadzą testy na nich, zanim ich stamtąd wyciągną, jak się dowiedzą, co się działo i tak w domyśle wszystko mówię, nie? Że tak pewnie by mogło być. No i zobaczmy, jeżeli są zdrowi, no to lecimy i coś się nie wydostanie. Jak nie są zdrowi, no to czy jeden z nich nie byłby zdrowy z części Carpenterowej, no to bum, trzeba spalić delikwenta. A tutaj no właśnie można się zacząć zastanawiać, czym oni tam mieli lecieć, skoro już wszystkie są te sprzęty i szczególnie ten helikopter, którego po prostu nie ma, zniszczone, ale widzimy, że ktoś tam nowy doleciał, no i we dwójkę dzięki temu mogli polecieć i dotrzeć do tej stacji amerykańskiej. No i tak się zaczyna część Carpenterowa, o której wam ostatnio mówiłem, także już wiecie, resztę, całą fabułę praktycznie znacie. No więc, jak miałbym oceniać, no to ekspozycyjne CGI-owe tarantuliny, no <laughs> nie przekonują, ale druga połowa filmu ma całkiem fajny klimat. Fabuła nie jest najgorsza, no prowadzenie filmu jest dużo słabsze, jest dużo bardziej odczuwalne, takie typowo hollywoodzko-amerykańskie, słuchajcie, podejście, mimo że tam większość bohaterów to Norwegowie w ogóle, to jednak i reżyser Holender, to tak zajeżdża Hollywoodem. No i klapa finansowa też chyba o czymś świadczy. No nie jest to za dobry film, ale on nie jest zły, powiem wam szczerze. Nie, jak na takie standardy, tam nie wiem, 2010, 2011, powiedzmy sobie ten przedział, nie wiem, 2005, 2015 to jest całkiem okej, nie? No wiadomo, nie ma podjazdu do oryginału i nie jest czymś kultowym tak jak tamto, ale też chyba być nie musiało i nikt nie oczekiwał nawet, że będzie próbowało doskoczyć do tego poziomu. No nie, no wydaje mi się, że to było nierealne, tym bardziej jak wzięli takiego reżysera. Oni by tutaj musieli wziąć jakiegoś, słuchajcie, naprawdę topowego na tamte czasy, tak, te tam 15 lat wcześniej niecałe gościa, żeby to ogarnąć na chociaż zbliżającym się poziomie do Carpentera. A wzięli takiego, jakiego wzięli, czyli niezbyt tam doekspionego gościa. No i tak to wyszło sobie, ale słuchajcie, no mogę postawić 6, nie? Takie niezłe, całkiem, całkiem nieźle się <laughs> bawiłem nawet na tym CGI-owym durnoctwie, ale no, powijał ten obcy, ten coś, wydawał się groźniejszy w ogóle niż ten w Carpenterowej części, ale zamiast tej jego grozy, słuchajcie, i próby straszenia wolałbym zobaczyć po raz kolejny jakieś epickie efekty praktyczne. Nawet jak już te CGI, to żeby cokolwiek więcej, a nie tam jakaś jedna scena, którą zapamiętam. Ze starej części zapamiętam dużo scen w kwestii efektów, a tutaj co? No tylko te szczepiające się głowy, ale to i tak beczkowo wyglądało. No ale na starych tych efektach w starej części też się uśmiechałem parę razy, nie mówię, że nie. Także no ode mnie 6. Dzielcie się w komentarzach, jak wam się podobał ten prequel, co uważacie, co sądzicie. Jeżeli ktoś uważa, że jest to lepsza część od Carpenterowej, no to proszę napisać w komentarzach, żebym wiedział, kogo zbanować. <laughs> No, tak. A kto dotrwał do końca odcinka, to zostawcie dzisiaj hashtag Tarantulino, słuchajcie, no bo to był Tarantulino, no nie powiecie mi, że nie. <laughs> Macie go na miniaturce, nie mogłem się powstrzymać zresztą. Tak, dopiero to nagrywam, ale już wiem, co będzie, bo główka pracuje 500 IQ przemyślane wcześniej, <laughs> także no to tyle ode mnie. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Tak naprawdę teraz będziemy mieli premierki, mamy Martwe Zło, zaraz na dniach mamy nowy film Mastera, czyli Bo się boi, także tego się spodziewajcie. A ja się żegnam, widzimy się w kolejnych, trzymajcie się, do zobaczenia i cześć.